Miałem dziesięć lat, to jest Sopot, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy rok i wybieramy się właśnie na imprezę do cioci Grzesi. To jest jedyny film z czasów mojego dzieciństwa. Tak, to jestem ja. To jest mój tata i moja siostra Sonia i moja mama, najukochańsza osoba na świecie. To jedyne ruchome zdjęcia, na których jest uwieczniona. Moi kuzyni z tyłu. Poszliśmy też tego dnia na spacer w Sopockim Parku, a cała moja, większość mojej rodziny pochodziła i mieszkała zawsze w Sopocie. Mało widać, ale ja cały czas mam ściśnięte gardło, kiedy widzę szczególnie moją mamę. To jest właśnie ciocia Grzesia, u której to święto się odbywało, i moja mama, która rwie kwiaty. Mama była najbardziej słoneczną osobą. Tak, mój tata miał specyficzne poczucie humoru. Niektórzy uważają, że takie same mam ja. Tak wyglądał Sopot w sześćdziesiątym siódmym roku. To jest dziadek Józef Tusk z babcią Anną. Przechodzą przez ulicę teraz Niepodległości, kiedyś dwudziestego października. To znowu dziadek Józef, słynny lutnik sopocki, ciocia Lola Górkowska, babcia Anna. Tak, dziadek też lubił się wygłupiać, podobnie jak mój tata i podobnie jak ja. Zresztą widać to z tyłu, to ja. O właśnie. W środku w białej koszuli dziadek Franciszek Dawidowski, ojciec mojej mamy. I to znowu ja zażeram jakieś ciastka. Mało kto tu widzę rozmawia, wszyscy jedzą. To jest Sonia, moja siostra, i jej koleżanka, kuzynka Ela. Bardzo lubiliśmy te sopockie rodzinne spotkania.